Zadanie piąte. Dla każdej liczby rzeczywistej x wyrażenie x minus jeden do kwadratu minus dwa minus x do kwadratu jest to równe. No to wykonajmy odpowiednie obliczenia. Zauważ, że mamy do czynienia z kwadratami różnic, a jeżeli mówimy o kwadracie różnicy, no to powinien nam od razu gdzieś się tam przypomnieć wzór skróconego mnożenia. Jeżeli masz z tym problem, no to zawsze możesz rozpisać sobie jako mnożenie nawiasów, ale tutaj spróbujemy zrobić to za pomocą wzoru skróconego mnożenia. No i on jest jaki? A minus b do kwadratu daje nam a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. No i zastosujemy tę regułę dla obu kwadratów, bo mamy i w jednym, i w drugim przypadku odejmowanie. No to tak, przed nawiasem nie mamy żadnego znaku, więc tutaj możemy po prostu opuścić sobie ten nawias, wykonując odpowiednie działania. No to będzie x kwadrat minus dwa x plus jeden. No tu może się pojawić mały problem, dlatego zachęcam Cię, żeby zapisać to w nawiasie. Skorzystajmy znowu z wzoru skróconego mnożenia i otrzymamy co? dwa do kwadratu minus cztery x plus x do kwadratu. No i teraz kolejnym etapem będzie pozbycie się tego nawiasu i redukcja wyrazów podobnych. No to może zrobię w dwóch krokach. W międzyczasie wykonajmy to potęgowanie, czyli mamy minus cztery plus cztery x. Dokonujemy zmiany znaku w nawiasie i minus x kwadrat. Okazuje się, że x kwadrat się nam skróci. Zostanie minus dwa x plus cztery x to będą dwa x. jeden minus cztery to będzie minus trzy.